Idzie jak burza, idzie jak burza nasza Iga Świątek na US Open. Już jest w ćwierćfinale tego ostatniego turnieju wielkoszlemowego w tym sezonie. O wielkim sukcesie, ale o tym też, co przed Igą, o ćwierćfinale i ewentualnych kolejnych meczach będziemy sobie dzisiaj gorąco, myślę, dyskutować z Michałem Chojeckim, który jest obok mnie. Cześć, Michał.
Cześć, dzień dobry.
Przemek Ofiara, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tego zabrakło w tym moim powitaniu, ale się poprawiam. Natomiast poprawiać nie musi się Iga Świątek, bo gra kapitalnie na US Open, chociaż były obawy, Michał, przed tym turniejem, czy poradzi sobie z szybkimi kortami i tak dalej, czy nie jest zbytnio zmęczona. Na razie tego zmęczenia specjalnie nie widać. Szybkie korty nie są aż tak szybkie, jak się wydawało i jej to nie do końca przeszkadza. Ludmiła Samsonowa może nie rozbita, ale dosyć łatwo pokonana 6-4, 6-1.
To no naprawdę kolejny bardzo dobry mecz Igi Świątek i co godne podkreślenia, w trzecim kolejnym meczu Iga Świątek nie broniła żadnego breakpointa. To jest po prostu niesamowite, bo zawsze, no wiadomo, Iga no przynajmniej w moim odczuciu taką dominację w turze opiera przede wszystkim na tym świetnym returnie, natomiast serwis nie był nigdy jej takim no wiodącym uderzeniem, a teraz można powiedzieć, że naprawdę no, znakomita skuteczność w gemach serwisowych. Może to nie jest tak, że ona jakoś wygrywa tym serwisem punkty, ale tak, no czyli tak nieźle.
No nie, 62% pierwszego serwisu, troszkę gorzej niż z Pawluczenkową, ale nieźle.
Tak, ale przede wszystkim bardzo mi się podoba to, jak Iga kontroluje w ogóle przebieg tych gemów serwisowych. No, to, że nie broniła w trzech kolejnych meczach breakpointów, a ostatnio grała naprawdę z bardzo mocno returnującymi zawodniczkami, to świadczy o tym, że to jest naprawdę ogromny postęp. Zresztą Iga też mówiła o tym, że oni no, konsekwentnie pracują cały czas nad tym serwisem, nad tym, żeby te gemy serwisowe takie no właśnie były pełne takiej większej kontroli. I to po prostu konsekwentnie ten proces przynosi coraz lepsze efekty i naprawdę wygląda to świetnie. I Ludmiła Samsonowa miała taką ciekawą taktykę w tym meczu, że ustawiała się tak stosunkowo daleko do returnu, zarówno przy pierwszym podaniu, jak przy drugim. I powiem szczerze, że to taka dla mnie trochę taktyka była niezrozumiała, bo Iga właśnie bardzo nie lubi, jak ten drugi serwis jest taki agresywnie atakowany, jak te zawodniczki mocno returnujące wchodzą w kort i odbierają jej czas właśnie na reakcję po mocnym returnie. Natomiast właśnie teraz Samsonowa jakoś tak się dziwnie ustawiała. Być może właśnie chodziło o to, żeby jak najwięcej tych piłek odbić i dać sobie szansę wywarcia presji na Idze już w dalszej części wymiany. Natomiast no, jak się okazało, Iga była no, naprawdę zabójczo skuteczna i świetnie kontrolowała przebieg tych obu setów. Pierwszy set był taki naprawdę bardzo zacięty, bo tak 6-4 można by pomyśleć, że to taki pod kontrolą, natomiast naprawdę zawodniczki świetnie, zresztą tak jak Iga powiedziała, taki troszkę w męskim stylu świetnie broniły podań. Obie w pierwszym secie naprawdę bardzo dobrze serwowały. Iga tam miała dwa breakpointy w jednym gemie, ale Rosjanka w świetnym stylu się wybroniła. Natomiast potem po prostu pękła w tym ostatnim gemie pierwszego seta, przegrywając go do zera, popełniając taką serię niewymuszonych błędów. I to tak troszkę było tak jakby pod tym naporem Igi Rosjanka Samsonowa właśnie pękła. Tak się właśnie no, często mówi o Ludmile Samsonowej, że to jest zawodniczka dysponująca właśnie takimi potężnymi narzędziami właśnie w postaci tego mocnego serwisu, mocnych, płaskich uderzeń z głębi kortu, mocny return, ale odporność na stres nie jest jej mocną stroną. Ona często właśnie w trakcie spotkań mentalnie po prostu pęka. Jak już ta gra się zacznie sypać, jak się pojawi zmęczenie, bardzo często ta gra już się sypie na całego i tak to trochę wyglądało już w drugim secie, pełna kontrola Igi Świątek.
O tę odporność na stres i o tę presję, która męczyła Igę Świątek podczas Igrzysk Olimpijskich, bardzo się obawialiśmy. Nawet mówiło się o tym, że no, Iga jakby zniszczona tą presją, tą ogromnym ciśnieniem, które na niej było podczas Igrzysk Olimpijskich, może mieć kłopoty pod koniec sezonu.
Mhm.
Tych kłopotów nie widać. Myślisz, że Iga wypoczęła, jakby odcięła się od tego całego zgiełku?
Znaczy ja bym nie przesadzał, żeby poczęła, bo nawet Iga mówiła, że ona w tej części sezonu tak naprawdę nie da się odpocząć, nie da się poczuć tak w pełni świeżym, no bo jednak ten wysiłek się kumuluje i pamiętajmy, ile już Iga ma w nogach.
Nie odpoczywa.
Po pierwsze, ile meczów już rozegrała przez to, że takie świetnie szło właśnie w tej części na mączce. Po drugie, ile też tych zmian nawierzchni za nią, a to jest naprawdę zawsze ogromne obciążenie i to też jest dodatkowe, no takie no, jest po prostu fizycznie bardzo wymagające dla zawodniczek. Natomiast no, prawda jest taka, że ona cały czas rośnie w tym turnieju, że mimo tego zmęczenia, mimo tego na pewno sporej presji, która no wiadomo, Iga tak troszkę zaklina rzeczywistość przed tym US Open, mówiła, że ona nie ma jakichś za dużych oczekiwań, no ale ja myślę, że ta presja jest, no to jest liderka rankingu, zawsze od niej się dużo oczekuje. Ostatnio się właśnie mówiło, że zawodziła w tych slamach rozgrywanych na kortach twardych, bo rzeczywiście no, na mączce robi swoje, a ostatnio te wyniki w US Open i w Australian Open nie były dobre.
Natomiast no ważne, że ona cały czas jakby tą buduje pewność siebie, rozkręca się. No i naprawdę ten serwis to jest taki atut, ja zawsze mówię, że tak naprawdę dobra gra Igi na tego typu nawierzchniach to zawsze się zaczyna od dobrego serwisu. Jeżeli ona się pewnie czuje, jeżeli dobrze serwuje, jeżeli trafia często pierwszym podaniem, jeżeli dobrze kontroluje przebieg tych gemów serwisowych, to od razu ta jej gra zupełnie inaczej wygląda. Po prostu no, to też buduje taką pewność siebie, nie czuje się tak zagrożona ze strony tych silnych fizycznie rywalek i naprawdę no nie ma co jakoś popadać w hura optymizm, bo zobaczymy, no wiadomo, no teraz ciężki ćwierćfinał przed Igą, o czym zaraz oczywiście powiemy, ale naprawdę wygląda to bardzo dobrze.
Mówisz o ćwierćfinale, Jessica Pegula czeka na Igę w ćwierćfinale. Piszcie najpierw wy w komentarzach, jak ten mecz widzicie, czy Iga łatwo, trudno będzie jej z Pegulą, czy też przegra. Jakie jest wasze zdanie na ten temat? 9 meczów panie rozegrały, 6-3 dla Igi. Ostatni mecz rozegrały na WTA Finals. Iga wygrała łatwo 6-1, 6-0.
Mhm.
Natomiast one grały też na US Open 2022. Iga też tam z Pegulą wygrała. Faworytka?
Ten nasz faworytka, oczywiście, że faworytka, natomiast ja bym naprawdę przestrzegał przed jakimś takim już dzieleniem skóry na tej Peguli, bo to jest naprawdę zawodniczka, która ostatnio zbudowała tak po cichu imponującą formę, o czym się mało mówi. To jest zawodniczka, która w pierwszej części sezonu miała sporo problemów zdrowotnych, przez to straciła trochę występów, ale dzięki temu też jest pewnie bardziej świeża niż chociażby Iga Świątek. Natomiast ona przed US Open wygrała najpierw w znakomitym stylu turniej w Toronto, potem w Cincinnati również poszła za ciosem, spisywała się świetnie, zatrzymała dopiero w zaciętym dwusetowym, ale zaciętym finale Aryna Sabalenka. I naprawdę teraz też prezentuje się bardzo dobrze i to jest zawodniczka, której naprawdę ten typ nawierzchni bardzo pasuje. To nawet Iga teraz właśnie podkreślała, że z Jessie nigdy nie gra się łatwo, ona uderza piłkę płasko, mało jest tutaj rotacji, w związku z tym Iga musi bardzo ciężko pracować na nogach. Poza tym jest to zawodniczka taka bardzo inteligentna, świetnie wykorzystująca siłę fizyczną rywalek, dobrze grająca z kontry, też jak na warunki fizyczne bardzo dobrze potrafiąca serwować i to pamiętam, że w tych wygranych meczach Peguli z Igą zwracała zawsze uwagę taka dobra, mądra, taktyczna dyspozycja serwisowa. Ona dobrze potrafi neutralizować atuty Igi Świątek, jeżeli właśnie ma dobry dzień, jeżeli Iga troszkę gorzej się czuje, to naprawdę tak właśnie było choćby w Sydney rok temu, kiedy Iga co prawda była taka mocno podmęczona po podróży w czasie tych rozgrywek United Cup, ale naprawdę przegrała wyraźnie z Jessicą w Sydney na takim szybkim korcie. No i podobnie było również w poprzednim sezonie w półfinale turnieju w Montrealu, który Pegula w świetnym stylu wygrała. Iga wtedy taka no też taka nieco podmęczona, wyraźnie uległa Peguli, więc to są jakby takie dwa mecze, które pokazują, że naprawdę Amerykanka, kiedy dobrze wejdzie w mecz, a pamiętajmy też o tym, że będzie miała za sobą doping tego wypełnionego po brzegi Arthur Ashe Stadium. Amerykańscy kibice potrafią wspierać rodaków.
Ale ten doping w tenisie cichutko zawsze, wiesz.
No wiadomo, ale to na pewno też powinien być atut, no ale no wiadomo, 2 lata temu też panie, jak powiedziałeś, spotkały się właśnie w ćwierćfinale US Open i Iga wtedy wygrała i to był taki mecz, mam wrażenie, mocno przełomowy w całym tym US Open. Zresztą nawet ona powiedziała, że ten mecz to tak bardzo no poczuła, że to jest wreszcie ten taki poziom. Wcześniej w tym turnieju nie zachwycała, a właśnie w tym meczu z Pegulą już weszła na taki poziom, że poczuła, o, jest dobrze, to naprawdę może być sukces. Natomiast tak, no ciekawe statystyki. Po pierwsze, Pegula zagra teraz w siódmym ćwierćfinale turnieju Wielkiego Szlema. Jaki bilans? 0-6. Ona nigdy nie awansowała do półfinału. 6 kolejnych porażek w ćwierćfinałach turnieju Wielkiego Szlema, no to daje do myślenia.
Jak polscy siatkarze na igrzyskach do pewnego momentu.
Tak, no. No i spory udział w tych statystykach miała właśnie też Iga Świątek, która parę tych porażek właśnie było jej udziałem, a inna ciekawa statystyka, bilans właśnie, tak jak już powiedziałeś, Świątek Pegula jest 6-3 i wszystkie 9 meczów ta zawodniczka, która wygrywała dany mecz właśnie w tym zestawieniu, wygrywała potem cały turniej.
Wygrywa turniej.
Iga za każdym razem 6 zwycięstw z Pegulą, 6 razy kończyła jako mistrzyni i tak samo było w przypadku 3 zwycięstw Peguli, więc można tak pół żartem, pół serio powiedzieć, że to jest przedwczesny finał.
Wiadomo już, kto wygra w zasadzie.
<laughs> Tak, no ale oczywiście to tak żartując, bo naprawdę w stawce tam zostało jeszcze dużo mocnych dziewczyn, naprawdę te ćwierćfinały kobiet w tym US Open wyglądają bardzo smakowicie.
<laughs>
Każdy mecz to jest naprawdę zestawienie no, dwóch pań, które są w bardzo wysokiej formie i naprawdę świetnie się ten turniej ułożył.
Kiedy nagrywamy ten odcinek, nie ma jeszcze planu gier, natomiast pewnie musimy się na noc szykować, co kolejną.
No bardzo możliwe, że Amerykanie będą chcieli właśnie ten hitowy mecz swojej faworytki z liderką rankingu włożyć znowu w sesję wieczorną, czyli u nas środek nocy, ale to jeszcze nie jest przesądzone, zobaczymy.
Dziękuję, Michał, za dzisiaj. Dziękuję również wam. To był super tenis. Podyskutowaliśmy sobie o wielkiej Idze Świątek, wielkiej i mamy nadzieję jeszcze większej, kiedy będzie awansowała do kolejnych rund US Open. Już jest w ćwierćfinale, na finał i na zwycięstwo. Oczywiście liczymy też, że wy będziecie subskrybować i dawać łapki w górę pod naszym materiałem. Tak troszkę wyszło, jakbym był akwizytorem, Michał, ale no jednak te łapki w górę się przydadzą, ponieważ to buduje nasz kanał i sprawia, że do większej liczby widzów może ten program trafić. Dziękuję bardzo za dziś. Przemek Ofiara. Do zobaczenia, dobrego dnia. Cześć.